Hej, hej, witajcie w 102 odcinku Appshakera Komórkomanii. Zapraszam do sprawdzenia, co tym razem przygotowałem dla Was w naszym przeglądzie gier i aplikacji na Androida. Nagrywanie zawartości ekranu w Androidzie wymagało do tej pory trochę kombinacji, jednak szczęśliwcy, którzy mają już zaktualizowane smartfony do Lollipopa, chcąc przygotować nagranie, wystarczy, że pobiorą odpowiednią aplikację z Google Play. Jednym z takich programów jest Ilos. Możemy tu wybrać, w jakiej jakości zrealizujemy nagranie. Do wyboru jest 720p i 1080p z 10 lub 30 klatkami na sekundę. Można też włączyć nagrywanie z mikrofonu smartfona, co właściwie załatwia sprawę z tworzeniem prostych gameplayów. Jest też opcja zaznaczenia dotyku, tak aby był później widoczny. Na koniec bez problemu podzielimy się naszym dziełem na YouTube lub którymś z portali społecznościowych. Inteligentne launchery to bardzo fajna sprawa, szczególnie jeśli zaprojektowano je tak, że zmieniają nasze postrzeganie interfejsu smartfona. Wiem, że Android przyzwyczaił nas do pewnych rozwiązań, ale nie znaczy to, że zawsze musi być tak samo, czyli nudno. Z Launcher przez większość czasu wyświetla prosty widget z zegarem lub pogodą i listę aplikacji, które dobierane są według naszych upodobań i tego, z jakich programów korzystamy najczęściej o określonych porach dnia. Do tego bardzo szybko można dostać się do konkretnej aplikacji. Wystarczy, że zaczniemy pisać na ekranie kolejne litery nazwy tego programu. W ten sposób szybko też dotrzemy do kontaktu na liście naszych znajomych. Z Launcher to bardzo ciekawa sprawa i nowe doświadczenie. Jednym z najważniejszych powodów, dla których zerkałem chwilami w stronę konkurencyjnych dla Androida mobilnych okienek, była darmowa nawigacja Here z mapami offline dla kilkudziesięciu krajów świata. Teraz już tego nie muszę robić, bo ta świetna usługa trafiła również na urządzenia z zielonym robocikiem. No właśnie, jest to jeszcze beta i szukać jej trzeba na stronie autorów, bo do Google Play nie zawitała, ale przyznać trzeba, że działa naprawdę dobrze, a i dostęp do map daje nieograniczony. Ciekawe tylko, co się zmieni po oficjalnym starcie usługi, za co wtedy przyjdzie nam zapłacić. Wystartowała kolejna akcja Humble Bundle, tym razem z grami studia Crescent Moon. Dlatego w tym Appshakerze znajdziecie aż 3 tytuły ich autorstwa. Przy okazji podpowiem, że nie ma sensu wydawać więcej na dwa dodatkowe tytuły w fazie alfa, bo jeden ma ogólne problemy z działaniem, a drugi jest niemal w ogóle niegrywalny. Pierwszą grą, którą odpaliłem po zakupie paczki, był Neon Shadow. Bardzo ciekawy FPS, który jest mocno wzorowany na dawnych produkcjach tego typu. No a przynajmniej graficznie tak jest. To, co się dzieje na ekranie smartfona podczas zabawy, niesamowicie przypomina obrazki, które pamiętam z gier popularnych w latach 90. Na plus trzeba też zaliczyć świetny cyberpunkowy klimat i muzykę. Mocna pozycja dla fanów strzelanek.
Grałem kiedyś w bardzo podobny tytuł, ba, nawet wam go pokazywałem w Appshakerze, nie jestem jednak sobie w stanie przypomnieć, co to dokładnie było, ale sterowanie było niesamowicie podobne. W odpowiednim momencie trzeba było nacisnąć ekran, tak aby nasz bohater przeskoczył, w tym przypadku pomiędzy ciałami niebieskimi. Na każdym poziomie musimy tutaj uratować damę i odprowadzić ją do rakiety. Po drodze spotykamy wiele przeszkadzaczy, a nawet wrogów. Całość oprawiono bardzo fajną komiksową grafiką i dodano odpowiednie udźwiękowienie. Jako fan zręcznościówek przyznaję, że jest to bardzo fajna produkcja, warta wydania kilku złotówek. Jeśli zdecydujecie się na zakup Mines of Mars, zostaniecie zabrani na eksplorowanie wnętrza czerwonej planety. Okazuje się, że pod jej powierzchnią można znaleźć wiele niesamowitych rzeczy. Obce korytarze, ich niebezpieczni mieszkańcy, dziwna roślinność i bardzo wiele kopania, aby do tego dotrzeć. Do tego ciekawa fabuła, elementy rozwoju postaci i prowadzenia rozmów zaczerpnięte z RPG-ów, a także elementy zręcznościowe wprost podebrane z platformówek. Do tego tytułu trzeba się przekonać, ale jak już zmęczymy początek, to dalej ciężko się oderwać. Miałem kiedyś fazę zaczytywania się w przygodach bohaterów z Wybrzeża Mieczy. Grało się wtedy w AD&D, a na kompie w Baldura i Icewind Dale. No i właśnie ten drugi tytuł chciałbym wam przypomnieć, a może niektórych zaznajomić z tą grą. Jest to świetny RPG, którego akcja rozgrywa się w jednym z najbardziej znanych światów fantasy. Gra stworzona kawał czasu temu, przeniesiona na ekrany dotykowe urządzeń mobilnych z kilkoma zmianami i ogólnym wygładzeniem. Historia pozostała nietknięta, poza dodaniem wielu nowych elementów i pobocznych questów. Grafika trąci już myszką, ale patrząc na inne produkcje w Google Play, to chyba tragedii nie ma. Jedyne, co mi sprawia problem, to właściwie brak możliwości zabawy na smartfonie. Niestety interfejs gry został stworzony dla większych ekranów i niewiele z tym zrobimy, dlatego Icewind Dale najlepiej będzie polecić właścicielom tabletów. Dzięki za obejrzenie odcinka i zapraszam do następnych. Aby ich nie przegapić, klikajcie subskrybuj. Za wszelkie lajki, komentarze i udostępnienia piękne dzięki. Hej!